Okej, to weź najlepiej sobie odpal te zadania tam na telefonie, żebyś miała podgląd, bo tutaj już nie będę wrzucała, żeby nie tracić czasu. My chyba tam pierwszy zrobiłyśmy, z tego co tutaj patrzę i mi się przypomina. Nie wiem, czy całe? Chyba całe zrobiłyśmy, takie mam wrażenie. Jakby tam jakieś pytania były, to tam śmiało potem jeszcze napisz mi. Dobra, więc teraz zaczniemy sobie od zadania drugiego. Mamy tak, graniastosłup prawidłowy czworokątny, więc od razu sobie taki graniastosłup prawidłowy czworokątny narysujmy. Tutaj niektóre zadania może będę liczyła do pewnego jakiegoś tam momentu, tak jak ostatnio tam było już na przykład na sam koniec była kwestia podstawienia, to już tam może zobaczę, jak tam będzie coś trudnego, to będę wyliczała to, a jak będzie jakieś super, hiper łatwe, to zostawię Tobie do liczenia. Ale raczej tutaj myślę, że no zobaczymy w sumie. Dobra. Tak trochę, żeby nadać tej trójwymiarowości. Dobra. I tak, co wiemy o tym graniastosłupie? Jest przekątna graniastosłupa prawidłowego czworokątnego. Prawidłowy, wiadomo, w podstawie ma kwadrat. Jak przekątna, to sobie taką właśnie tutaj przekątną od razu narysujmy. Ta przekątna będzie wyglądała w ten sposób. I wiemy, że ta przekątna ma tutaj 25 cm. I tworzy z krawędzią podstawy. No, krawędź podstawy, czyli albo bierzemy tę krawędź z tyłu, albo tę krawędź tutaj, najbliżej. No to weźmy sobie może tę krawędź bliżej, po prostu będzie ładniejszy będzie rysunek, bardziej czytelny. Ok, no i teraz musimy jakoś stworzyć trójkąt. Tutaj oczywiście tworzymy go w ten sposób. No widzimy, że powstaje tutaj trójkąt. Kurde, czy myśmy tego nie robiły? Nie pamiętam już, dobra. Albo może chyba coś bardzo podobnego, albo właśnie to. Tak jak robiłyśmy to nawet to... I teraz zwątpiłam, może to robiłyśmy, a nie robiłyśmy pierwszego. Nie, pierwsze mam wrażenie, że robiłyśmy. No dobra, dokończmy już to. Jeżeli okaże się, że pierwszego nie robiłyśmy, to weź mi tam napisz potem. No i teraz tak, tutaj widzimy, że powstaje oczywiście trójkąt prostokątny. Pomiędzy jakby tą krawędzią a przekątną ściany bocznej występuje kąt prosty. Wobec tego ja tutaj sobie na nowo też przerysuję ten trójkąt, bo w takiej postaci no dużo łatwiej niektóre rzeczy jest tutaj zaznaczyć. Tu mamy 25 i kąt, jaki nas interesował, to był kąt pomiędzy przekątną graniastosłupa, a pomiędzy krawędzią. Wobec tego ten kąt jest jakby tutaj w tym miejscu, pomiędzy przekątną a krawędzią. Więc nasza alfa jest tutaj.
No i oczywiście kąt prosty. Wiemy również, że sinus alfa, kurde, chyba robiłyśmy to, to jest 0,96. Mamy obliczyć sobie objętość tego graniastosłupa. No i teraz tak, tu oczywiście możemy to zapisać jako 96 setnych. Sinus alfa to będzie ten bok do tego boku, czyli to będzie jakby 96x, tutaj będzie 100x. Tutaj oczywiście mamy tę wartość 20, więc jakby o jednym boku tak naprawdę wiemy dwie rzeczy, mianowicie jaka tam zależność sinusowa zachodzi oraz jaka jest rzeczywista wartość. Wobec tego możemy zapisać sobie, że to 25 cm to jest tak naprawdę, czyli 100x to jest tak naprawdę 25 cm. Co dalej z tego nam wychodzi? No, gdy podzielimy sobie przez 100, to wyjdzie nam tutaj 1 czwarta, czy tam 0,25. No i teraz tak, dzięki temu, że wiemy, że x to jest 1 czwarta, to możemy obliczyć sobie tę wartość. Jeżeli tutaj 96x mamy, a wiemy, że 1x to jest 1 czwarta, no to mnożymy sobie 96 razy 1 czwarta. To ile tam wyjdzie? 24? Bodajże tak. Dobra. No i teraz tak, to jest jakby tutaj nasz, to jest nasz x, teraz a może nie x, tylko bardziej y, żeby nam się tutaj te jednostki, symbole nie pomyliły zaraz. Dobra, no i teraz z Pitagorasa możemy sobie tego y obliczyć, czyli mamy tak 25 kwadrat równa się y kwadrat plus 24 kwadrat. Z tego co kojarzę, to chyba spoko nawet taki Pitagoras wychodził. Tylko muszę wbić na kalkulator, bo aż tak to nie pamiętam niestety. Teraz znaleźć kalkulator, to jest też wyzwanie. Kalkulator. Dobra, tak, z tego wiemy na pewno, że będzie 625 równa się y kwadrat plus, no i teraz to 24 razy 24, to nam daje 576. Obustronnie sobie to 576 odejmuję i wychodzi mi, że y kwadrat to jest 49, wobec tego y to jest 7 lub minus 7, a tutaj tego y nie bierzemy pod uwagę. Możemy zapisać sobie, że x nie należy powiedzmy do dziedziny, czy tam do założeń. Tutaj możemy sobie wyżej tą dziedzinę zapisać, że dziedzina to są x-y większe od zera. Dobrze. I co dalej? No wiemy, że to jest równe 7. Polecenie było oblicz objętość tego graniastosłupa, więc tak, no do obliczenia objętości tak naprawdę potrzebujemy tutaj no, pola podstawy, bo objętość wyrażamy wzorem pole podstawy razy wysokość. No pole podstawy już tak naprawdę mamy, no bo wiemy, ile wynosi bok. Teraz tylko problem, że nie znamy tutaj wysokości naszego graniastosłupa, bo tutaj jak zauważysz sobie, to tutaj mamy no, te dwie linie, które nie wyznaczają w żaden sposób wysokości graniastosłupa, ale znowu tutaj możemy sobie poprowadzić kolejnego Pitagoraska, ponieważ wiemy, że tutaj podstawa wynosi 7, również znamy długość tego boku, przypominam, że to jest ten, czyli to jest tak naprawdę 24. No i nasz Pitagorasek, jak sobie narysujemy go, to już może taki mniejszy, nie chcę mieć takiego dużego rysować. Tak, to jest nasze H, tu jest nasze 24, a tutaj będzie 7. Ty, a to w podręczniku czasem takie zadanie nie było? Takie mi się wydaje, że na żywca wzięte z podręcznika. Dobra, i teraz tak, w takim razie 24 kwadrat dodać, znaczy równa się h kwadrat plus 7 kwadrat i z tego wyjdzie tutaj po obliczeniach, to oczywiście no nie rób takich tutaj skoków aż dużych, aż takich dużych, tutaj sobie to już przeskoczę i podam, ile wynosi h kwadrat, to jest tak, 24 razy 24, to będzie pierwiastek z 527 i z tego co kojarzę, to tego chyba nie dało się rozłożyć. No chyba tam było, szło przez 13 czy coś takiego. Nie, czy przez może chyba 17, 527 przez 17, tak, przez 17 szło i 527 przez 17 to jest 31, wobec tego no to jest liczba tutaj no nierozkładalna, jeżeli chodzi o pierwiastek. No i tutaj w takim razie nasza objętość to będzie pole podstawy, czyli 7 kwadrat razy h, czyli pierwiastek z 527, czyli 49 pierwiastków z 527. Dobra, to mamy kolejne zadanie trzecie. Mamy tak. Ostrosłup prawidłowy trójkątny. No to znowu narysujmy sobie ostrosłup prawidłowy trójkątny. W podstawie oczywiście trójkąt <clears throat> równoboczny. Dobra, to sobie jeszcze tak zrobimy.
I mamy, co mamy? <clears throat> Mamy tak. Oblicz objętość od razu. No to od razu sobie wzorek zapiszmy 1/3 pola podstawy razy wysokość, bo mamy obliczyć objętość. W podstawie akurat mamy trójkąt równoboczny, wobec tego tutaj takim wzorkiem na pole tego trójkąta równobocznego, przypominam, jest a kwadrat pierwiastka z 3 przez 4, przy czym jakby ten bok tutaj to jest a. I tak. Oblicz objętość ostrosłupa prawidłowego trójkątnego, którego krawędź boczna, czyli to. Tutaj też przypomnę, że wszystkie krawędzie są oczywiście takiej samej długości, nie? Tutaj jest 3 razy dłuższa od wysokości. Czyli tak, tutaj może tę wysokość też sobie narysujmy, poprowadźmy jakoś w ten sposób. No i wiemy, że krawędź boczna jest 3 razy dłuższa od wysokości, to ja tutaj sobie tak zapiszę to jako 3x oraz x tutaj miał być oczywiście. Tu jest x, nie? Czyli krawędź boczna 3 razy dłuższa od wysokości. Jakoś tak symbolicznie jest zapisane. Oczywiście mogłabyś zapisać sobie to w ten sposób, że tu jest h, tutaj 3h, nie? Tak naprawdę no, symbol nie ma znaczenia. Ja lubię operować sobie na x-ach, wobec tego wprowadzam x-y, ale ty jak wprowadzisz, nie wiem, jakąś coś innego, to też będzie dobrze. Tak na dobrą sprawę. No i teraz tak, co wiemy dalej? Wiemy, że krawędź podstawy wynosi 12. No, czyli tutaj fajnie już do pola podstawy będzie dużo łatwiej. No ale tak, nadal jakby potrzebujemy tej wysokości. No i teraz są pewne zależności właśnie pomiędzy wysokością a krawędzią boczną. No to warto byłoby sobie to wykorzystać i ogólnie takim bardzo częstym motywem, jeżeli, no to na pewno już zauważyłaś, że w większości przypadków wchodzenia właśnie w bryły, to wchodzimy w Pitagorasa, szukamy gdzieś tam trójkątów prostokątnych i tu będzie no, identyczna sytuacja. Też poszukamy sobie trójkąta prostokątnego, który jakoś nam połączy tę wysokość oraz tę krawędź boczną, ponieważ no, o nich trochę wiemy. No i teraz najlepiej i najwygodniej będzie połączyć to w ten sposób. No i okazuje się, że ta zielona kreska też będzie dla nas no, jakby do obliczenia. Dlaczego? No bo tak, mamy w podstawie tutaj trójkąt, mamy w podstawie trójkąt oczywiście równoboczny.
No i teraz tak, przypominam, że ten środek, jakby może spodek o tej wysokości, jest jednocześnie środkiem ciężkości tego naszego trójkąta równobocznego. No i teraz ten środek ciężkości najlepiej narysować właśnie w ten sposób, to są jakby symetralne. I tu jest taka fajna proporcja, tu jest oczywiście ten środek ciężkości, jest taka fajna proporcja, jak się dzieli, nie? Na 2/3 h oraz 1/3 h. Ten nasz trójkąt równoboczny, to tam możesz zapamiętać sobie, że jakby ten elemencik od wierzchołka do środka to są 2/3 h, a ten od wierzchołka od krawędzi do środka to jest 1/3 h. No i jak tak popatrzymy sobie, to tu nas tak typowo interesuje tylko i wyłącznie ten kawałeczek, czyli od wierzchołka do środka ciężkości. No i teraz pytanie, jak go obliczymy. Tak jak powiedziałam, ten kawałeczek, nie wiem, nazwijmy sobie to może jako Y, powiedzmy, to jest jakiś tam nasz Y. Nasz Y to są dwie, no może nawet nie, może nie wprowadzajmy dodatkowych, niepotrzebnych tutaj niewiadomych. Ten kawałeczek po prostu nazwijmy sobie jako 2/3 wysokości. No ale 2/3 jakiej wysokości? Wysokości tego naszego trójkąta równobocznego. A jak się wyraża wzór na wysokość trójkąta równobocznego? A pierwiastka z 3 przez 2. No i teraz tak. Wiemy, że nasz bok trójkąta wynosi 12, wobec tego łatwo policzę sobie wysokość tego naszego trójkąta. To będzie 12, podstawiam sobie po prostu w miejsce A dwunastkę przez 2, co mi finalnie daje 6 pierwiastków z 3. Czyli jeżeli ten kawałeczek stanowi 2/3 tego, a ta całość to jest 6 pierwiastków z 3, no to co robię? Robię sobie 2/3 razy 6 pierwiastków z 3. Tutaj to będzie oczywiście jakby pierwszych. Skracam sobie szóstkę z trójką. To będzie tutaj 2, 1, czyli finalnie 4 pierwiastki z 3. Czyli ten kawałeczek tutaj ma 4 pierwiastki z 3. No i ja może pozwolę sobie również tutaj ten trójkąt prostokątny przerysować. Jest oczywiście ta wysokość, no i krawędź boczna. Czyli tak, tutaj wiemy, że ten kawałeczek, czyli tak naprawdę ten, to są 4 pierwiastki z 3. To jest nasza wysokość i ona stanowi x, a to jest jakby nasza krawędź boczna i ona stanowi 3x. No i co dalej? Pitagoras. Mamy jedną niewiadomą. Jak jest jedna niewiadoma, to jesteśmy w stanie Pitagoraska sobie fajnie tutaj ułożyć.
No lecimy. Mamy tak. 3x do kwadratu równa się x kwadrat plus 4 pierwiastki z 3 do kwadratu. Podnosimy do kwadratu całość, więc to będzie 9x kwadrat równa się 8x kwadrat plus to do kwadratu to jest 16 razy pierwiastek z 3 do kwadratu, czyli tak naprawdę pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, co nam finalnie daje 3. Obustronnie odejmuję sobie x kwadrat, dzielę sobie przez 8, czyli x to jest pierwiastek z 6 lub minus pierwiastek z 6. Tę opcję oczywiście odrzucamy. No i wychodzi na to, że x to jest pierwiastek z 6. Czyli tu mamy pierwiastek z 6. Ten fragment z kolei to będą 3 pierwiastki z 6. No i co teraz? No tutaj polecenie było oblicz objętość, czyli 1/3 pola podstawy razy wysokość. Naszą wysokością jest ten x, czyli to jest po prostu pierwiastek z 6. Czyli tak, to będzie 1/3 pole podstawy. W pole podstawy mamy trójkąt równoboczny. Wobec tego przypominam wzór ogólny a kwadrat pierwiastka z 3 przez 4, więc to będzie razy 12 kwadrat pierwiastka z 3 przez 4 i jeszcze razy ta wysokość, czyli razy pierwiastek z 6. To tu może na szybko to sobie obliczmy. To jest 1/3 razy 144 pierwiastki z 3 przez 4. 144 przez 4 to będzie ile? 72, 36. I 36 razy 1/3 to jest 12. Teraz pierwiastek z 3 razy tu oczywiście razy pierwiastek z 6. To jest pierwiastek z 18. Teraz tak, pierwiastek z 18 możemy sobie rozbić na 3 pierwiastki z 2, ponieważ 18 możemy rozbić jako 9 razy 2, więc to będzie razy 3 pierwiastki z 2, co nam finalnie da 36 pierwiastków z 2. To robiłam bardzo szybko, więc ze spokojem tam to sobie dolicz, nie? Bo tutaj tak chaotycznie mówiłam dosyć. Dobra, czwórka. Albo wiesz co, zaraz będzie kolejny filmik z czwartym zadaniem, bo lepiej dwa takie krótsze, bo potem, jak już zauważyłam, szybciej się ładują, w sensie, no, przenoszą. Nie wiem, jak to nazwać, no nieważne.